Witaj w Radiu dla Duszy. Specjalnie dla mojej, a teraz i dla Twojej duszy czytam tu wybrane fragmenty moich ulubionych książek. Czuję się tak, jakbym rozmawiała ze światem. Ja zadaję mu pytania, a on mi odpowiada. Dzisiaj być może odpowie i Tobie. Zapraszam. Anielska magia i cuda. Czy wierzę w cuda? Czy wierzę w Ciebie? Ty jesteś moim cudem, który wyłania się z najczystszego srebra tworzącego obłoki. Między nami płynie magia, złożona z mnóstwa wielobarwnych niteczek. Kiedy ulegam Twojemu anielskiemu pięknu w ludzkiej postaci. Pluska o mnie fala i to właśnie jesteś Ty. Kwiat otwiera płatki, by ukazać w moim sercu swą tajemnicę. I to właśnie jesteś Ty. Nigdy mnie nie opuszczaj, mój cudzie. Przywołuje Cię każda cząstka mnie. A nawet jeśli nadejdzie światło dnia i odlecisz, będę szczęśliwszy, wiedząc, że doświadczyłem najlepszej rzeczy, jaką życie może ofiarować. I gdzieś kiedyś, gdy moja twarz pokryje się zmarszczkami, będę mógł spojrzeć wstecz i powiedzieć, że naprawdę kochałem, że spotkałem anioła i uwierzyłem w cuda. David Lawson, 1988 rok. Czytałam dla Was fragment książki W kręgu aniołów wydawnictwa Medium. Dziękuję i zapraszam na kolejne odcinki. Małgorzata Trznadel.